Do góry.
A co, Tadziu nie gra już?
Może Marek, może Marek zagra. Aut.
Tadzio gra?
Nie gra.
Słuchaj, że będzie równiejsza gra.
Chyba aut, ale wziął.
Brawo.
Brawo, brawo. Jeden.
Moja, moja.
Idźcie sobie. Tak.
Dobrze.
Nie.
Ja pójdę. jeden zero.
Wyjść.
Chyba tak, no bo jak... Poczekaj, nie, Mietek zaczyna.
A, Mietek zaczyna.
Te dwa razy wystawiasz.
No Mietek, tak, kolejka od Mietka.
Mietek, napocznij ich.
Zaczęliśmy punktem, to już nie najgorzej. A nie serią Marka.
Brawo. Brawo, brawo.
Dobrze! Śmiało!
Cholera.
Brawo, Stachu.
dwa zero.
Stachu jak opoka tam stoi w tym narożniku.
Tak.
Niech leją.
Tak.
Niech leją Stacha.
Nie, ale tu jak nie uderzył, to wybrać, no.
dwa zero.
Przeskoczyłeś, to wybrać.
Out, out.
Out.
Przepraszam.
Jeden.
Out.
Chciałem taką spadającą w słońce, ale za mocno uderzyłem.
Jeden, dwa.
jeden dwa. No teraz hopę spróbujemy tak odebrać.
Przecież
Wiedziałem! Już się ustawił plecami.
Stachu, zasłużyłeś na serwa. trzy jeden.
Tak, no wiedziałem, no.
Stachu, zaznaczony za serwis.
Stachu, zasłużyłeś na serwa. trzy jeden.
<laughs>
Ale widzieliście, jak się od razu ustawiał plecami do tego?
A.
Ale oni nie widzieli.
No i nie zobaczyli.
musisz. Nie najprościej było. Nacieraj ich tam. Tak, tak, bardzo
A.
Dwa, trzy, Dorotka gra.
Dwa, trzy.
W górę, w górę, Stachu!
No,
Dwa, trzy.
Dwa, trzy.
staram się, wiesz, ale mam tyle raz tu, tu i tu.
Już, już, już. Dwa, trzy. Nastawiłem się, że wezmę ją.
Brawo.
Brawo, Marek.
Graj! Dobrze, dobrze, dobrze. A.
O tak, brawo.
Dwa, trzy. Dorotka gra dalej.
O kurczę.
Lekko im nie będzie.
Lekko nie będzie.
Gdzie jest?
Po trzy.
Po trzy.
Mieciu, Marek jest zaprogramowany na takie uderzenie, już w ciemno iść.
No dobrze, ale na drugą stronę.
Brawo!
Patrz, patrz, bez serii.
Nasza!
Cztery, trzy.
Wisi i czeka.
To gra, gra teraz Arturo.
Ja gram.
Cztery, trzy.
O Jezu, za nisko. Za nisko.
Dobrze. Pięć trzy, brawo.
Ładnie żeśmy to zrobili, Stachu, nie? Nie zmęczyliśmy się.
Ładnie, ładnie.
Popek myślał, że ja ruszę do przodu, wiesz.
Panie, Stachu nieruchawy stoi tam, wiesz.
A, a ja już się zmęczyłem.
Tak się zmęczył, a?
Pięć trzy.
<laughs>
Brawo, brawo. Przepraszam.
Sześć, strzeliłem.
Sześć trzy.
O Jezu, przepraszam was.
Sześć, trzy.
Dobrze, dobrze, Dorotka tam wiesz.
Na pewno?
Out, out, tak. Dorota grałaś?
Cztery sześć.
Cztery, sześć.
Weź im brzydką, misiu, wredną jakąś.
Dorciu. Cztery sześć.
Wredną!
Dobrze, pięknie. Śmiało.
Nie.
Siedem cztery i gra Roberto.
Ajaj!
Brawo, Dorota, piękna wystawa. Pięć, siedem.
To nie jest źle.
Myślałem, że tam lepiej
Tak, pięć, siedem.
To wygrywamy.
leciutko, a
No
No niewiele
A nie wiem,
spokojnie.
brakowało, bym miał podbieg.
myślałem, że uderzyłem.
Ale oni też tak
Pięć siedem.
osiem byłoby gorzej.
strzelił.
Nie, cztery.
Dzięki, cześć.
Cześć, Stasiu.
Cześć, Andrzej.
Sześć, tak.
To żeś nas załatwił, chłopie.
Ale Marka nie pobiłem.
Marka nie trzeba bić.
Pięć siedem.
Ale jesteś
Sam zepsułem. Ale sam zepsułem.
On wczoraj dużo powiedział.
Ile jest?
Pięć siedem.
Weź tak
Po co polecieli do, do Tadzia?
Osiem pięć. Ja gram.
Nie, ja poszedłem właśnie tu na kolacja, widzieli.
Ja mogłam to brać, ale widziałam, że ty lecisz, wiesz?
No, no, nie wiedziałem, Dorota, ale Andrzej niepotrzebnie tu podleciał już.
Ja bym szła, tylko
No to cyk.
Wszyscy lecieliście. Osiem pięć.
Tak jest.
I bo widać było, że tutaj gra.
Marta się wystraszyła.
Dziewięć pięć.
Nie mogłam tego brać.
Ustalił.
Nie mogę tak wystawić.
Tył, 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 tył.
Aj, a jak mam!
A, sześć dziewięć.
Idealnie w rękach plasował, nie?
Andrzej, Andrzej. Sześć dziewięć.
Dwa piorun.
Albo trzy chociaż.
Dobry, dobry.
O Jezu, źle.
Nic, nic!
Out.
Out!
Ale nie duży.
Siedem dziewięć.
Tyle, tyle, kurde, dosłownie prawie przy samej linii.
Tak.
To im weszła.
Więcej z kosa i by weszło.
Tak, nie, dobrze, nie, przy linii dobrze Robert strzelił.
Ja mówię, że jeszcze więcej z kosa i by weszło.
Duży out, pół metra.
siedem dziewięć.
Wydawało się, że będzie dużo większy.
Pół metra out.
Ledwo, ledwo.
Miało być do Artura i w ostatniej chwili zmieniłem i trochę jeszcze
Dobrze podkręcono, tylko kurde troszeczkę zabrakło.
Ogromny. Ogromny out był, siedem dziewięć.
podupcyłem tą wystawę.
Stasiek takie ryby łowi.
Mało.
Ogromny aut.
Takie, on takie uklejki łapie.
Jest.
Ile?
siedem dziewięć.
siedem dziewięć. A!
Osiem dziewięć. Jeszcze nie?
Nie, grają.
Cholera!
Osiem. Out.
Nie będzie.
Jak ja, no to ty.
Dorota, co było? Sprawdzimy.
Eee, to następny.
dziesięć siedem.
Zahaczyła! Bardzo mi przykro. Ja to byłam u spowiedzi, bo chrzciny były, to ja nie mogę teraz grzeszyć.
dziesięć siedem.
A drugi raz na spowiedzi nie chcę iść.
Nasza.
O jak się
Uderz to!
A on leniwy.
Brawo, brawo!
jedenaście siedem.
Mm, poszło mnie.
To muszę to wypatrzyć, bo to widzę, że coś tutaj kombinują.
jedenaście siedem.
No to oni tam się ustawiają.
Weź.
dwanaście siedem.
Albo strzeliłeś ją.
Brawo! Blok.
Może Marek?
Aktywny.
No.
Robert cię oślepił?
dwanaście siedem.
Chciałam się tak ładnie wystawić, bo chciałam na dobrej wysokości.
Aj, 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 aj.
trzynaście siedem.
O, Stachu teraz przykosił.
Dorotę
Bałem, tak.
A ja,
To nic, ale...
Bałem się
kurde.
Taką
właśnie, że będzie
No, dobrze, że mnie nie stratowałeś, chłopie.
uciekającą.
Tak się...
Już. Stachu na mnie serwuje.
Dobrze.
Brawo.
Brawo.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Twoja, twoja.
No źle.
A, moja!
A!
Kurde, za prosto.
osiem trzynaście.
Dobrze, Robert, brawo, brawo.
trzynaście osiem.
Chciałem go lekko kiwnąć. Dobra piła.
No i kiwnąłeś. No weź.
Ach, ale ręce prosto za.
Lekko.
Uwaga!
Tak.
Ach.
Dobrze.
Nie.
czternaście osiem.
Za dużo nas chce iść
Środek jest złoty.
Za długo tak.
do tego i potem każdy się rozmyśla.
Tak, to teraz
Trzeba wcześniej krzyczeć.
czternaście osiem.
brylantowy dosłownie ten środek.
Wcześniej musimy krzyczeć, kto idzie, nie kto powinien iść.
Mają ochotę grać środkiem.
Ja to moje.
No nie wiem.
Tak, już ja też byłem.
Ja też przeważnie się staram iść jak najszybciej, ale...
Brawo.
Kiwnie.
Brawo, Stachu, czujny.
Znowu środek.
Pięć sekund.
piętnaście osiem.
Moja, pięć sekund.
Obcykany ten środek.
piętnaście osiem.
Brawo, Stachu.
A może nawet nie pięć sekund, to jedna sekunda.
Brawo, brawo.
A nie pięć sekund, bo pięć to bardzo długo.
szesnaście osiem.
Teraz bardzo...
Uparł na tą Dorotę, no.
Nie, teraz była ładna zagrywka. Szła tak, no.
Była bardzo ładna zagrywka.
No, fińska była, nieładna.
Idź na słoneczko się
O, poczekaj, Stachu, bo tam się polują na ciebie.
O, Stachu, uważaj.
Ale go będę wywalać na aut.
Uważaj na kleszcze.
szesnaście osiem.
Tamta była ładna ta grywa.
No nie.
siedemnaście osiem.
Chyba miałam
Tak, ona teraz też poszła taki wznoszący miała.
Artur ma jeszcze siłę, słuchajcie.
Out!
A, za długo.
Out. Po mnie kto serwuje?
siedemnaście dziewięć.
dziewięć siedem?
Tak.
Ile jest?
dziewięć siedemnaście.
Ło,
No dobre ręce. Nawet i przewag
Wynik jest na pewno dobry, my, my nie protestujemy.
dziewięć siedem.
Przebij, przebij, przebij!
A,
I zero siedem.
zero siedem, moja wina. Źle ją wziąłem.
I jeden siedem.
Mamy trzy palce, no.
I jeden siedem.
Zmianę robimy.
Już mamy.
Dobra piła. jeden
Czułem, że już nie nakrywam, tylko wiesz, palcami gdzieś wyganiam.
cztery było, to już trochę inaczej.
Spokojnie, Dorota, zobacz, zresztą te nogi im się trzęsą. W dołku są. jeden siedem.
jeden.
I dawaj, Tadziu.
Chciałem sobie jeszcze słowa skrócić trochę.
Spróbuj tak jak ja wczoraj, dwanaście skrócić.
Tadziu, celuj tutaj.
Przebij.
I dwa siedem.
Oni też, oni też zmęczeni.
Bardzo zmęczeni.
dwa siedem. Spokojnie, spokojnie.
Nie.
O, osiem dwa.
Robert?
E, gra Robert, tak.
Stachu, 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 Stachu.
osiem dwa.
I słoneczko, Robert, słoneczko celuj.
No, Trzeba ich osłabić jeszcze.
osiem dwa. Dobrze.
Tak.
Tak jest.
trzy osiem, ja.
Trzy osiem.
To gdybym dwanaście teraz zrobił, to by się wygrało.
No.
Tak.
Chodź.
Zrób tylko dziesięć. Bo apetytów nie robił.
Przejdzie, przejdzie, przejdzie.
O tak.
Rób co chcesz.
Szybciej, szybciej!
O tak. Brawo.
I cztery osiem.
No, Mietek, na mnie nie patrz, ja mam tutaj.
No jak, wiesz, jak ja idę za niego, to ty, ty mówisz, że
No pewnie,
Nie patrz, jak mi się podoba.
Ja wiem, ale mnie, on skakał, ja za niego.
cztery osiem. Stachu tu przystojny jesteś, to patrz.
Dobra, dobra.
Zerwijmy się trochę.
Tak, już, już jedziemy.
cztery osiem.
Tak jest.
No! Dobrze!
Tadziu!
Dobrze gramy!
Dziewięć cztery, ja gram.
Gdzie z Robertem takie numery?
Zrobił.
Dziewięć cztery.
Miałeś duże parcie.
Szczerze mówiąc, to nie bardzo czułem opór.
Tak, to jest ale to parcie na siatce.
Powiedziałbym, że sto procent masz jak.
Uwaga!
dziewięć cztery.
Wolniej skaczesz w ostatniej chwili.
Dobrze!
O, nie Nie w
dziesięć cztery.
O, taśmy, no.
zero cztery.
To spokojnie, rozejdzie się, nie no. Nie ma co szaleć.
No tak.
No to na lewo, to ja na prawo.
dwadzieścia czternaście.
No to na prawo, to ja na lewo.
czternaście.
Za daleko trochę było. A myślę.
Pięć.
Nie.
Dobrze.
Dobrze!
Trzymaj go, Marek, trzymaj go.
Siatka!
Ale jak nie skaczesz, to musisz wziąć.
Jeden cztery.
Ja go teraz źle, bo ja mu z tego.
No Mietek, psuj.
O tak. O.
Dobrze!
Stachu był.
A, nie wejdzie. I pięć jeden.
pięć jeden.
I Andrzej gra. Andrzej, kończysz.
Pięć jeden. Stój, stój, stój. Robimy z nim to zabawę. On teraz znowu w auta zaserwuje.
Idziemy na całość.
pięć jeden.
A! Ładna piła, sześć jeden. Dawaj, Andrzej.
Za daleko skoczyłem.
Spokojnie, spokojnie.
Wstępie zagrana z nim.
Nie, dobra piła, za daleko skoczyłem w kieszeni.
Spokojnie. Dobra piła.
Wyżej, Robert, wyżej.
siedem jeden.
siedem jeden.
No.
I siedem jeden.
Dobra, trochę energii.
Spokojnie, spokojnie. siedem jeden. Jeszcze raz.
Sześć
A!
Jest!
Albo
dwa siedem. Wyżej.
Eee,
Stacho gra.
Zapomniałam, że on tak robi.
dwa siedem.
Stachu gra, to będzie.
Trzy punkty ma zadanie zrobić.
Będą punkty.
Słoneczko graj, słoneczko graj.
Opanuj się.
Brawo.
Out, out.
Po bloku.
trzy siedem.
Chyba ze Stacha.
Artur
Stachu dotknąłeś?
Tak? trzy siedem.
To dobrze.
Teraz.
Ja ją troszeczkę.
Graj słoneczko.
Szybko zagram.
trzy siedem.
O, Stachu, to była twoja dzisiaj najlepsza piłka.
No mówiłem Mietkowi, czy zagrać.
Cztery, siedem, szansa!
Stachu, opanuj się.
Mogłem wziąć, ale zmęczony.
Nie,
Odpalaj się, Dariusz.
Dobrze!
Dobra.
O, siatkę miał.
Nie bój się. O, A, o.
Koniec?
O, A, B.
Nareszcie koniec.
No dobra.
<laughs> Marek to
Starczy.
Nie było
podsumował najlepiej.
Udało się jednak,
źle, dzióbki, no.
Pograliśmy dzisiaj nieźle, poganialiśmy sobie.
udało się jednak, udało się.
Trochę gry.
Tak, dzisiaj trochę było ganiania, ale
Tak, było fajnie. Ostatni set już był taki.